Jeżeli w Kościele wierzymy, że Pan Bóg stworzył świat i jeżeli na przykład, nie wiem, lubimy mówić w Kościele, że jesteśmy pro-life, no to dbanie o stworzenie, no to mówimy o całym stworzeniu, tak?
No.
Więc to powinno być bardzo, bardzo nasze.
Chrześcijańska partia rządząca utrzymuje psy na 5-metrowym łańcuchu dalej, wiesz?
My to przez lata, dziesięciolecia zaniedbaliśmy, nie?
No. Zwierzęta w Polsce nie mają praw.
Więc ale absolutnie szukając, nie?
No o czym my rozmawiamy?
Jednak przy tym stole tego miejsca, gdzie wierzący, niewierzący, różnie wierzący, gdzie możemy szukać, to jest to.
Ale to jest ten punkt wspólny, Piotrek.
To jest to, nie?
To jest moim zdaniem punkt spójny. Każdy ma albo kota, albo psa. Każdy ma wodę w kranie i myśl o tym, że może jej nie mieć, może go napawać przerażeniem. Każdy wychodzi i oddycha jakimś powietrzem. Bez względu na to, z kim żyje, jak żyje, czy się modli, w ogóle jak funkcjonuje, tak? To jest coś, co złączy wszystkich ludzi. To jest moim zdaniem no, jakby walka o to, żeby coś spróbować z tym zrobić, bo można. Okazuje się, że nagle ludzie próbują, nagle jest cała masa wynalazków, kombinują, jak się uratować. To jest ten punkt zborny, poza polityką, ponad wszystkim, bo ich wszystkich walnie, ich tych z PiS-u, z PO, z każdej partii. Ja zastanawiam się, dlaczego ludzie nie mają tej świadomości. I że właśnie Kościół miałby tu moim zdaniem ogromną rolę, jakby mądrze myślał, jakby nie myślał tylko o tym, żeby być blisko rządzących i wrzucać kamieniami we wszelką inność, to by myślał, dobra, zróbmy tak, żeby ludzie się uwzięli i żeby próbowali to uratować, tak? Żeby nie pozwalali wycinać puszczy, żeby nie pozwalali niszczyć przyrody, zatruwać powietrza, żeby się nauczyli dbać o to, co ich otacza, bo to jest cholera ważne, bo za chwilę tego nie będzie. I co wtedy usiądziemy, będziemy się modlić?
Proboszczu, spuentuj jakoś.
Jakoś cicho jest.
Mhm.
Głową kręci.
Nie, znaczy mówiliśmy o tym, nie,
Szukamy punktu zbornego. No może to jest ten punkt.
że jakby to nie jest tak, że chrześcijaństwo tego nie że Kościoła tego to nie interesuje, tak, że znowu, jeśli popatrzymy tylko przez pryzmat Kościoła w Polsce, to okej, jesteśmy trochę opóźnieni.
Trochę.
<laughs> Nie, ale jakby, dobra, ale u nas wszystko jakby trochę idzie z opóźnieniem, nie?
<laughs> Nie no.
I również ekologia i w związku z...
No świat jedzie Teslą, a wy maluchem. Zauważyłam, tak.
No wy też, nie? Ale jakby chodzi mi o to, że to się dzieje, nie wiem, na poziomie znowu parafii, tak? Mówi się o tym, nie? Znaczy, dla mnie to jest oczywiste, że kiedy, nie wiem, mówimy o Księdze Rodzaju i mówimy o tym, że Pan Bóg dał nam wspaniały świat, to to nie jest danie na zasadzie zrób z nim co chcesz, czyli zniszcz, tylko to jest uczę cię szacunku do tego świata, tak?
No to mówimy o tym. Ja cię pytam o ten konkretny cytat. No dobrze, ale czy możesz mi powiedzieć, dlaczego Kościół woli energię wpompowywać w uderzanie w związki partnerskie, w LGBT, w gender, w tęczę, w lewaków, w liberałów, zamiast powiedzieć ludziom...
Znowu jakaś część Kościoła, Karolina, no jakby wracamy cały czas do tego samego, nie? Naprawdę, no ja nie wiem, ja mam 6 współbraci na parafii i nie...
Jakaś część. A segregujecie śmieci?
Poczekaj, tak, segregujemy, bo się więcej płaci, jak się nie segreguje.
I bardzo dobrze.
Walnąć was po kieszeni, to ekologami zostaniecie.
Jak każdego człowieka, nie? Ale jakby nie słyszałem nigdy, żeby, wiesz, ktoś przez te 2 lata, jak jestem proboszczem, żeby ktoś mówił z ambony, że ci z LGBT to są źli ludzie. Nigdy tego nie słyszałem, nie?
Wzruszona jestem.
No ja też. Tylko że jakby znowu skala, nie? Jeżeli weźmiemy, jeżeli jakiś ksiądz powie takie kazanie w niedzielę i usłyszą go media, albo ktoś tym mediom doniesie, no to wszyscy będą o tym gadać. Ale to, że, nie wiem, powiedziano kilkadziesiąt tysięcy kazań w niedzielę o tym, że trzeba drugiego człowieka szanować, nikt o tym nie mówi, bo po co? Nie? Nie chcę, wiesz, bidulek, tak, to też sobie o tym mówimy, nie chcę usprawiedliwiać zła, ale musimy widzieć całość przekazu, bo inaczej wracamy do tego, czego zaczęliśmy, że siadamy i płaczemy i nic się nie zmieni.
No bidulek. Ja nie płaczę. Ja jestem wkurzona.
O, no dobrze.
To nie znaczy, że płaczę.
Mhm.